T V Podkarpacie kropka P L.
Włodarze Sanoka, uszanujcie tradycje i zostawcie Wembley. Sanockie Wembley nie chce umierać. Nie zabierajcie dzieciom możliwości obcowania z prawdziwą trawą. Z takimi hasłami obrońcy sanockiego Wembley przyszli na ostatnią sesję Rady Miasta. Chcieli tym samym po raz kolejny uświadomić radnym, że decyzja o podjęciu uchwały, która daje możliwość sprzedaży tego terenu, jest chybiona.
Bardzo, powiem szczerze, nie podoba nam się wszystkim na Zatorzu wypowiedź pana burmistrza Borowczaka, który stwierdził, że jest to ugór, krętowisko, że zdezelowany jest sprzęt. To jest przekłamanie. Miasto jedenaście lat temu z normalnego przydziału tak zwanego na rady dało nam dziewięć tysięcy złotych. Resztę środków pozyskaliśmy sami. Sami żeśmy znaleźli sponsorów. Ludzie w czynie społecznym, jak, za, jak to się mówiło dawniej, za starej matki komuny, całe osiedle przyszło pracować i wykonaliśmy wszystkie prace sami. W tej chwili, do tej pory, pan twierdził, że miasto ponosi duże koszty z utrzymaniem ogródka. Jest to nieprawda. Ogródek jest dwa razy do roku jedynie koszony. Przez jedenaście lat nic więcej chyba tam raczej miasto nie zrobiło. Oprócz tego, co sami mieszkańcy. W tej chwili zgodzę się z panem, że jeżeli tak bardzo miasto by chciało zadbać o ten nasz ogródek dalej, to wystarczyłoby nie dwa razy, trzy razy skosić tam trawę i podrównać troszkę ten teren. I jest to ogródek, tak samo jak pan twierdził, że kto tam przychodzi. Całe lato tam się bawią dzieci, przyjeżdżają ludzie do szpitala. Z dziećmi zostają, część rodziców zostaje na tym placu zabaw. Ludzie idą na odwiedziny, żeby nie ciągnąć dzieci po szpitalu. Wychowało się tam parę pokoleń. Dużo pracy żeśmy sami w to włożyli. I chciałem tutaj złożyć na ręce pana przewodniczącego taki protest mieszkańców, w którym znajduje się siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć podpisów. I bardzo bym prosił tutaj radnych naszych kochanych, żeby jeszcze raz poddać pod przemyślenie, to bym prosił jeszcze może o potwierdzenie nam przyjęcia tego.
I cofnięcie tej uchwały o sprzedaży, bo jest to bardzo krzywdzące dla nas. Ludzie naprawdę y, masę pracy włożyli, żeby ten ogródek wyglądał tak, jak wygląda. I w, w tej chwili po prostu chcemy, żeby ten plac zabaw został. Nikt nawet nie skonsultował z Radą Dzielnicy. Dowiedzieliśmy się z internetu w ogóle, że ta działka ma iść pod sprzedaż. Tak samo chodzą jakieś dziwne pogłoski, że jakiś, nie wiem, medyk ma tam się budować. My chcemy, żeby ten plac cały został. Jest tam plac zabaw dla dzieci, są dwa boiska zrobione, które żeśmy sami urządzali, bramki żeśmy sami robili. Tak nawiasem mówiąc, to to wszystko było robione nawet na mojej działce osobiście, żeśmy to wszystko sami robili.
Wstępnie planowano sprzedaż terenu, na którym znajdują się boiska piłkarskie oraz plac zabaw. Po pierwszych sprzeciwach podzielono teren, a do sprzedaży miały zostać przeznaczone tylko boiska. O tym, że sanockie Wembley na razie nie zostanie wystawione na sprzedaż, burmistrz poinformował już w swoim sprawozdaniu i powtórzył to zebranym w sali herbowej.
Rozmawialiśmy dzisiaj yy, między innymi o Wembley. Świetnie, ale bardzo przepraszam, populistycznie brzmią hasła, które przynieśliście Państwo dzisiaj tutaj, bo jeżeli pani Bach czyta, yy, tutaj pisze, włodarze, uszanujcie tradycję i zostawcie Wembley. Tak, zdecydowaliśmy dzisiaj, o czym poinformowałem radnych, yy, damy, damy Wam szansę tworzenia nowej tradycji dla Wembley. Damy Wam szansę. Ale strasznie mnie zabolało to, jak mąż pani, szef komitetu, powiedział dzisiaj, że nawet nie było konsultowane z Radą Dzielnicy. A czymżeż, drodzy Państwo, była obecność tutaj wielokrotna dyrektora Leszka Puchały, mieszkańca Zatorza, dyrektora yy, pana yy, Uruskiego, yy, radnego yy, Rady Powiatu, którzy przychodzili tutaj do nas i w momencie, kiedy kończyliśmy wielką inwestycję, czyli na ulicy, yy, na górze zbiornik wodny, Kenara, brakowało mi nazwy ulicy, yy, zrobiliśmy tam potężną inwestycję, a boisko, które funkcjonowało tam i proporcjonalnie daje, zobaczcie Państwo, ile stoi domów tam, w tamtej części, z całą Jerozolimą, z uliczkami sąsiednimi i tam powstanie stadion. Tam będzie stadion, boisko i tak dalej. Chcecie Państwo utrzymać Wembley w takiej postaci, jak jest dzisiaj? Proszę bardzo, ale odsyłam do ustawy. Wiecie Państwo, jakiej ustawy? Tej, która narzuca odpowiedzialność samorządom wszystkich poziomów, w tym samorządu miasta, jak wyglądać powinny zorganizowane miejsca zabaw dla dzieci i młodzieży, w tym ogródki.
I my chcemy dzisiaj na Ogródku Jordanowskim, który zobaczycie, który zobaczycie Państwo, jak będzie wyglądał już w czerwcu, mam nadzieję, może w maju. Bo tam będzie wspólnie ze spółdzielnią mieszkaniową zorganizowany nowy plac zabaw. I tak robimy to przy każdej szkole. Z certyfikowanymi placami zabaw i urządzeniami, bo tylko takie dają poczucie bezpieczeństwa tym, którzy to zorganizowali i tym, którzy potencjalnie może, mogą ponieść tam szkodę fizyczną i uzyskać ubezpieczenie, bo sprzęt był certyfikowany. A w przypadku braku certyfikatu, kto ponosi odpowiedzialność? Ten, który to urządził. Ten, który to urządził. Z całym szacunkiem do, do czynów, które w tym mieście, dzięki którym w tym mieście dalej funkcjonuje wiele miejsc spo, społecznie użytkowych. Czynom społecznym, czy one się nazywały tak, jak pan nazwał, czy te, które myśmy ludzie uruchamiali, ludzi w poszczególnych dzielnicach, działo się bardzo dużo, dzięki społecznemu zaangażowaniu. Dzisiaj chciałem, żebyście Państwo wiedzieli, że wystarczy przyjść, wystarczy przekonać do swoich racji. Wystarczy pokazywać te racje na zasadzie zmieńcie Państwo zdanie. Popatrzcie, że można inaczej. Popatrzcie, że to miejsce faktycznie jest wykorzystane. I w tym momencie pokazuje się waga. Waga, która pokazuje wykorzystane, niewykorzystane. Standardowe, niestandardowe. To Państwo potraficie, potraficie pewnie sobie sami odpowiedzieć, jaki jest standard tego boiska. To pani Bach i panu Bachowi zadaje pytanie i panu Kosztołowiczowi zadaje pytanie, bo jestem zdumiony twoją obecnością tutaj. Z prostego powodu. Nikt nie wysprzedaje, żeby wysprzedawać. W sąsiedztwie, w dzielnicy i w całym mieście funkcjonuje, mówię o sprawach miejskich, funkcjonują orliki, boiska wielofunkcyjne, jedenaście nowych obiektów powstaje przy każdej szkole. I teraz popatrzcie Państwo na geografię miasta. Utrzymywać dla utrzymywania? Dobrze. Utrzymamy to, nie damy do sprzedaży. Tylko bierzecie na siebie odpowiedzialność, wiecie Państwo jaką? Dziury. Dziury, która tam będzie, bo miasta na ten moment otwarcie mówię, nie stać na to, żeby urządzić tam kolejnego orlika, boisko wielofunkcyjne. Jest to bezprzedmiotowe, niepotrzebne. Jeżeli pan używa terminu, że ktoś tam medyka ma jakiegoś kolejnego postawić, dwoma rękami się pod tym podpisuje. Niech wielokrotni inwestorzy, również medyczni, szukają miejsc inwestycji w Sanoku. Tylko pomylił pan działki, bo chodzi o działki szpitalne, gdzie firma Carint oby jak najszybciej postawiła potężny pawilon z neurochirurgią, z następną kardiochirurgią, z, z następnymi, wreszcie może uda się powiatowi i szpitalowi przenieść tam laryngologię do nowego obiektu, bo ktoś myśli, bo pokazuje, że są miejsca do wykorzystania wspólnego dla pożytku ogólnego.
Nie posądzajcie, bo to nieuczciwe, najnormalniej nieuczciwe. Nie posądzajcie, że grunty w gospodarce nieruchomościami w mieście sprzedaje się dla samego wysprzedawania. Owszem, brakuje pieniędzy w mieście, bo zaplanowane pieniądze w budżecie miasta pochodziły również ze sprzedaży. Nie wyszły Stróżowska, nie wyszły, nie wyszły Sosenki, nie wyszły Wierchy, nie wyszły działki budowlane, które tak nie wiadomo z jakiego powodu yy, są dzisiaj przedstawiane jako srebra rodowe. Srebra rodowe to działki nie gołe, to działki zagospodarowane, to działki, na których coś stoi, które dają pożytek w sensie możliwości inwestycji przez inwestora prywatnego lub też miasto. To jest normalna gospodarka nieruchomościami. Dzisiaj uspokajamy was. Nie będzie ogłoszenia Wierchów, yy, przepraszam, Wembley, nie będzie po prostu, skoro siedmiuset mieszkańców dzielnicy powiedziało nie, zrobimy tak, bo ja się liczę z głosem mieszkańców. W przeciwieństwie do tego, z czym państwo się nie zgadzacie, czyli z głosami waszych reprezentantów tu siedzących na sali, bo to są reprezentanci miasta. Szkoda, że na etapie dyskusji wcześniej o tym nie było mowy. Szkoda o tym, że nie, szkoda, że nie kontaktowaliście się państwo z mieszkańcami typu ci, którzy walczyli o to boisko poniżej ulicy Kanara, gdzie standard będzie przyzwoity. Strasznie was boli to, że takich afer nie ma tutaj jak w innych miastach. Strasznie was to, wam to przeszkadza. Daleko, daleko ja jestem od tego i tak mam zamiar dotrwać. Ja dzisiaj powiadomiłem Radę Miasta, odstępujemy od ogłoszenia przetargu na sprzedaż.
Panie Przewodniczący, ja bym chciał tylko dwa słowa dodać.
Tak było?
Nie przerywajmy. Pan burmistrz powiedział to, co powiedział. Rada wysłuchała już o godzinie dziewiątej stanowiska pana burmistrza w tej sprawie. Nikt z nas nie był zaskoczony tym stanowiskiem, ponieważ uważamy, że jeżeli miasto dysponuje w sumie kilkudziesięcioma boiskami, salami w szkołach, jest tego trzydzieści siedem obiektów, budujemy jedenaście kolejnych, to uważaliśmy, że to jedno, może najmniej przydatne, można było sprzedać, a pieniądze przeznaczyć na inne obiekty na terenie waszego osiedla. Skoro jest protest w tej sprawie, uznaliśmy, że stanowisko pana burmistrza dzisiaj jest zasadne, sprzeciwów nie było i dyskusji w tej sprawie też nie było.
To znaczy, ale ja bym, mogę się odnieść.
Dlatego też w tym momencie proszę, aby ktoś z państwa zabrał głos i żeby to była jedna osoba, która się ewentualnie odniesie i będzie merytorycznie się w tej sprawie wypowiadała.
Tak jak pan powiedział, że był pan Uruski. Pan Uruski y, nikogo nie powiadomił z dzielnicy.
Że jakakolwiek była dyskusja na temat Wembley,
Nie Wembley, boiska na Kenarach, tak?
a to boisko na Kanara, proszę pana, ja, tutaj są podpisy mieszkańców z tak zwanie z Dolnego Zatorza, powiedzmy, nazwijmy to nawet tak. I tak samo z osiedla Sobieskiego. Może to i prawda, że działka, tak jak pan powiedział, jeżeli bym tylko patrzył okiem przedsiębiorcy, jest to działka atrakcyjna. To, się, tu, to jest niezaprzeczalne. Tylko dalej patrząc okiem przedsiębiorcy, to ani tyle nie jest to moment na sprzedawanie takiej działki, gdzie ceny, no niestety, poleciały teraz w dół. Pan przewodniczący, z panem mówicie o boiskach, orlikach, jest to prawda, niezaprzeczalna. Piękne są te orliki. Tylko że jest jedna rzecz, orliki są zamykane na klucz, trzeba się zapisywać, trzeba czekać w kolejce. To jest jeszcze jeden z bardzo nielicznych placów, który jest w pełni ogrodzony, gdzie po prostu jest tam murawa, faktycznie zaniedbana trochę. I uważam, że wcale wielkiego nakładu, jakiegokolwiek finansowego, żeby troszkę wyrównać tą murawę, wykosić tą trawę, tak jak już raz wspominałem, ze trzy cztery razy przez sezon i będzie bardzo ładny plac dalej zabaw. Te urządzenia, które tam są, są to z certyfikatem, bo jak żeśmy urządzali ten plac zabaw, pani Kołodziejczyk, pan burmistrz Czernek, owszem, pozwolili nam samym znaleźć producenta, tylko zaznaczali, że musi mieć certyfikat. I na te urządzenia był certyfikat.
I mamy dokumenty.
I na to, proszę bardzo, panie burmistrzu, jedenaście lat te dokumenty trzymam. Faktury, certyfikaty, całe sprawozdanie z działalności z komitetu. Bo gdybyśmy wiedzieli wcześniej, że Rada będzie planować sprzedaż tej działki, na pewno byśmy najpierw przyszli na spokojnie porozmawiać. Nikt słowem nikogo ani Rady Dzielnicy nie powiadomił. Rozmawiałem z przewodniczącą Rady Dzielnicy, powiedziała, że nikt z nią wcześniej nie rozmawiał, że nie mieli, że Rada Dzielnicy nie miała pojęcia o zamiarze sprzedaży tej działki.
Mieszkańców Zatorza po części satysfakcjonowała decyzja burmistrza. Pojawiły się jednak propozycje, aby uchylić uchwałę, która daje nadal burmistrzowi możliwość ogłoszenia przetargu o sprzedaży tego terenu.
Burmistrz
Króciutko, nie będzie ogłoszony przetarg na sprzedaż.
przetarg.
Jest ogłoszony. Proszę.
To uchwała obowiązuje, proszę Państwa. Uchwały nikt nie uchylił.
Jakie ograniczenie?
Ale odwleczenie w czasie nie oznacza sprzedaży.
Inaczej. Inaczej. Panie Przewodniczący, mam jedno pytanie, krótkie.
Proszę.
Czy Rada Dzielni- czy Rada Miasta po prostu, nie wiem, podejmie jakąś uchwałę o wycofaniu uchwały o sprzedaży w ogóle tej działki?
Proszę pana, proszę pana, decyzja zapadła w formie uchwały.
To jest rola Rady Miasta.
Uchwała obowiązuje. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta. Burmistrz miasta wyraził swoją opinię, co zrobi w tym temacie. A zatem w tym momencie uchwała obowiązuje, ale nie będzie realizowana, rozumie pan? Natomiast dalszą konsekwencją może być w przyszłości ewentualny projekt uchwały uchylający tą uchwałę, ale to jest sprawa przyszłości. I taki wniosek w sprawie uchylenia uchwały może wystąpić grupa radnych, może wystąpić burmistrz miasta, może wystąpić Rada Miasta jako sama, jako instytucja. O tym nie rozmawiamy dzisiaj, ponieważ dzisiaj Rada Miasta wspólnie z burmistrzem zgodziła się, że uchwała ta na razie przynajmniej, zresztą nie widzimy aż takiej potrzeby, nie będzie realizowana. Nie będzie.
Do dyskusji pana Bacha z burmistrzem miasta dołączyli radni.
Myślę, że dobrze się stało, że taka dyskusja się e, utworzyła. Wprawdzie głosowałem za e, sprzedażą tego gruntu. E, niemniej jednak no, tutaj konieczne będzie przy ewentualnej kiedyś tam sprzedaży wydzielenie tego gruntu, tego placu zabaw i jak najbardziej uważam, że pozostałą część na dzień dzisiejszy y, można sprzedać pod inwestycje.
Myślę, że gdybyśmy podeszli do sprawy Wembley wtedy, kiedy na komisji we środę, we czwartek na sesji podjęliśmy tą decyzję trochę wolniej, to pewno byśmy z tą całą sytuacją dzisiaj do czynienia nie mieli. Natomiast było to bardzo szybko dyskutowane, przedstawiane przez całym szacunkiem pan burmistrz Borowczak nie orientował się nawet, że istnieje coś takiego jak Wembley. To był kawałek, prawda? To znaczy, ale... Panie burmistrzu, ale nie, nie orientował się pan, że to w odczuciu społecznym ma jakby jeszcze trochę inną rolę niż tylko kawałka działki takiego ładnego, prostokątnego w tym sensie, no. Ale to już nie o to chodzi. Wracam do, gdyby to trochę dłużej trwało i na komisji, i może na radzie, gdyby, gdybyśmy dłużej o tym rozmawiali, to pewno by dzisiaj już tej sytuacji nie było.
Źle stało się, że, że, że właśnie w sprawie Wembley wcześniej nie, nie, nie zostały konsultacje z Radą Dzielnicy, czy z zarządem dzielnicy podjęte, bo nie doszłoby moim zdaniem dzisiaj do, do takiej pikiety. Sprawa byłaby moim zdaniem rozwiązana wcześniej. Dlatego y, chciałbym y, tutaj wolę y, pozostałych rad, y, za, y, przewodniczących zarządów Dzielnic, żeby przed podejmowaniem jakichś tego typu działań, żeby Rada Miasta czy burmistrz miasta informował wcześniej, miesiąc wcześniej czy, czy trzy tygodnie przed decyzją, przed takim Radę Dzielnicy, żeby, żeby po prostu zasięgnąć opinii mieszkańców czy, czy Rady. Proponu-, proponuje się nam konsultacje w, w sprawach nazwy ulic, jakichś takich drobnych, a w tak istotnych sprawach no, zostajemy nieraz pominięci. Może to jest tylko uchybienie, wypadek w pracy, ale na przyszłość prosiłbym, żeby to miało miejsce odpowiednio wcześniej.
Kontynuowano następnie temat głosowania wniosku zgłoszonego przez radnego Andrzeja Chrobaka. Przy okazji przewodniczący Rady został oskarżony o manipulowanie obradami sesji oraz fałszowanie protokołów sesji.
Panie Przewodniczący, został złożony wniosek formalny przez, przez radnego Chrobaka, którego pan nie poddał pod głosowanie. Proszę to w tej chwili uczynić. Dziękuję.
Rada Miasta zobowiązuje się do podjęcia uchwały w sprawie uchylenia uchwały i tak dalej w sprawie sprzedaży działki numer osiemset trzynaście przez dwa. Więc Rada Miasta nie zobowiązuje się. Rada Miasta może głosować nad projektem uchwały, który zostanie przygotowany.
Panie Przewodniczący, jest wniosek formalny, który proszę, proszę dać pod głosowanie i tyle. To nie jest po raz pierwszy, pan manipuluje sesją. To jest po raz kolejny, pan manipuluje sesją.
No, Panie Pruchnicki.
Dokończę. Nie skończyłem jeszcze mówić. Nie skończyłem jeszcze mówić, panie Przewodniczący. Była podobna sytuacja, kiedy było uchwalanie nazwy ulicy w części wałowej Sudoła. Był mój wniosek, który był niegłosowany. Mało tego, potem pan zmanipulował i sfałszował zapis w protokole, gdzie, by, gdzie jakobym ja się na to godził. Więc to, więc to jest jeden raz. Mam da, dalej mówić?
Panie Pruchnicki, jest sprawa taka, jest komisja etyki, jest komisja etyki, jeżeli pan ma uwagi, a tylko pan ma uwagi, to proszę te uwagi zgłosić do komisji etyki.
Proszę ten wniosek dać pod głosowanie. Tyle. Nie dyskutujemy. Proszę to podać pod głosowanie. Proszę podać to, do, to pod głosowanie poddać. I tyle. Proszę ten wniosek przegłosować.
Proszę Państwa, wniosek jest, jeszcze raz mówię, źle sformułowany. Niemniej jednak odczytam go raz jeszcze.
Pod głosowanie i tyle.
Rada Miasta zobowiązuje się do podjęcia uchwały w sprawie uchylenia uchwały na L, to nasza pięćdziesiąta była, czterysta dziesięć przez trzynaście, w sprawie sprzedaży działki numer osiemset trzynaście przez dwa.
I Rada tego nie stanie musi przyjąć.
Proszę Państwa, na życzenie pana Pruchnickiego podpisany ten wniosek przez pana Pruchnickiego, panią Tymoczkę. Yy, Pana Babiaka, tak? Daszyka i Drewięgę poddaję Państwu pod głosowanie.
No ale to jest niepoważne, no na przecież.
Poddaję Państwu pod głosowanie. W tej sprawie. Proszę uprzejmie.
Uważam, że każdy wniosek formalny powinien być przegłosowany. Tym bardziej, że jest to wniosek przez grupę radnych. Jeżeli są jakieś wątpliwości, powinniśmy jak w wielu przypadkach ściągnąć radcę prawnego, który by się... Pan, pani, pan nie jest prawnikiem, panie przewodniczący. Każdy wniosek formalny powinien być przegłosowany. I ten pierwszy wniosek też powinien być przegłosowany.
Rozumiem, że to brzmienie jest takie może nie do końca do przyjęcia. Gdyby tam zmienić, dodać słowo, że Rada Miasta zobowiązuje się do opracowania projektu uchwały uchylającej uchwałę i wówczas poddać go pod głosowanie. Czyli nie jakby poddać po, pod głosowanie po raz, bo tam rozumiem, że tam jest chyba słowo, że zobowiązuje do odwołania, tak, czy do przegłosowania. No żeby dać wolną wolę oczywiście Radzie.
Proszę Państwa, ja przepraszam, za momencik przyjdzie radca prawny, wyjaśni temat, dobrze?
Rada owszem może uchwałę, swoją własną uchwałę uchylić w drodze uchwały, ale w normalnym trybie. No musi to być przygotowany projekt uchwały. No nie można tutaj e, e, robić, e, nie może wnioskodawca tu stawiać e, Radę w takiej pozycji zakładnika, że przegłosowuje się wniosek zobowiązujący do uchylenia uchwały. Czegoś takiego nie ma, proszę Państwa. Musi być projekt uchwały. Każdy radny ma inicjatywę uchwałodawczą i we właściwym trybie i czasie no, z tego może skorzystać. Chcę tylko powiedzieć, że już na tej sesji żadnych zmian w obecnym porządku dzisiejszej sesji nie można zrobić. Sesja się składa, proszę Państwa, z tak zwanej części informacyjnej, części merytorycznej i części tej końcowej. Do końcowej części należą interpelacje i wolne wnioski. Nie można się cofać już do tyłu. Także na następną sesję w normalnym trybie, bądź ewentualnie poprzez wniosek o zmianę, na, ale na sesji, na sesji można taką, tak, z taką inicjatywą wyjść. Ale musi to być projekt uchwały.
To nie jest, to nie jest uchwała, to, to, co to, to, co sformułowałem, to jest tylko wniosek, wniosek intencyjny. Więc tutaj jakby powiedzmy nie, nie ma to nic wspólnego z, z uchwałą. Uchwała mogłaby powstać, mogła, mogłaby powstać w dalszym jakby terminie i, i co do uchwały, to też znowu każdy radny mógłby się powiedzieć co do swoich y, intencji.
Dla jasności sprawy, no nie może być, proszę Państwa, y, przegłosowywany wniosek zobowiązujący Radę do uchylenia uchwały. No, no, Nie wiem, ale
Wniosek nie może uchylić uchwały, tylko uchwała może uchylić uchwałę.
no właśnie, no to no myślę, że chyba jest to na tyle jasne i, i czytelne i logiczne, że już chyba dalszych uzasadnień nie trzeba.
Korzystały z tego z... moja czwórka dzieci. W tej chwili mam wspaniałych trzech wnuków, korzystają z tego wnuki, ale to jest moje osobiste. Gdyby tam było niebezpieczeństwo, nie puściłabym tam swoich dzieci ani swoich wnuków. Jest tam dużo osób przechodnich, bo jest to otwarte, jest to nieodpłatne, jest to przede wszystkim kontakt z zielenią. Wszędzie, proszę Państwa, gdzie się nie popatrzymy, na zachód, na wschód i tak dalej, zieleń jest w tej chwili chroniona i robią się azyle. Dlaczego u nas w Sanoku miejsca, które dają nam czym oddychać, chcemy zabetonować? Więc apeluję do Waszej rozwagi i do Waszego zdrowego rozsądku, szanowni radni, nie pozwólcie, zostawcie nam ten teren. Co jeszcze od siebie chciałam dodać? Jesteśmy chyba jedyną dzielnicą w Sanoku, która nie ma żadnej świetlicy, nie ma żadnego pomieszczenia, gdzie dzieci mogą się spotkać, gdzie może spotkać się Rada Dzielnicy. W kątem jesteśmy na Konarskiego wynajmowanej świetlicy. Gdybyśmy chcieli coś zorganizować naszym dzieciom. Kochani, dzielnica Zatorze nie ma żadnego pomieszczenia. Jedynym takim miejscem spotkania, gdzie się spotykają dzieci, to jest właśnie Wembley. Więc nie zabierajcie nam tego. To nie, że jakoś nalatujemy. Otwarci na rozmowę jesteśmy z włodarzami miasta. Czekaliśmy na tą rozmowę. No wyszło jak wyszło. Dlatego w sposób bardzo, uważam, bardzo kulturalny i jak, na, jak najbardziej na miejscu zwracamy się i odwołuję się do waszego sumienia, do tych dzieci, które korzystają z tego, do tej młodzieży, która z tego korzysta, do tej młodzieży i dzieci niepełnosprawnych, gdzie dla nich kontakt z naturą to jako nasze Wembley jest jedynym miejscem, bo one na Orlik nie pójdą, a one tam mają zajęcia dydaktyczne. Wypowiadał się dyrektor y, ośrodka, pan Grzegorz. One tam się bawią, one mają tam kontakt z normalnymi dziećmi, więc też nie możemy tego zabierać dzieciom niepełnosprawnym. Co jeszcze? Przeżywam to wystąpienie, denerwuję się, nie ukrywam. Tu, szanowny panie przewodniczący, tu są dokumenty przygotowane, została powołana, skorzystaliśmy ze statutu Rady Miasta i została powołana komisja. Tu są dokumenty wszystkie potwierdzające prawnie. Jest tutaj propozycja nowej uchwały i bardzo proszę, zwracam to
Dobrze, proszę to stawić.
Na pana ręce i bardzo proszę, naprawdę gorąco was proszę i apeluję, zrozumcie nas i bądźcie razem z nami.
Wypowiedź pani Józefy Bach zakończyła temat Wembley na sesji Rady Miasta. Przynajmniej na razie.
T V Podkarpacie kropka P L.